Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Lenart, reprezentuję firmę Kimitec. Dziś korzystam z okazji, że udało mi się przejąć multimedia, social media firmy ACTIV. Zaprosiłam do rozmowy Szymona Mokosę i oddaję koledze głos.
Dzień dobry, Szymon Mokosa, firma ACTIV, dokładnie. Znajdujemy się w kwaterze Gali. Gościliśmy tu niejednokrotnie. Tego sadu nie dotknęły przymrozki wiosenne. Wydawało się, że tego plonu będzie ponadto. Sadownik myślał tutaj nawet o, o przerzedzaniu chemicznym, aczkolwiek okazało się, że dobrze tego nie zrobił. O tym, dlaczego tak się wydarzyło, więcej powie Agnieszka.
Szanowni Państwo, myślę, że tak naprawdę dużo na ten temat, co może się wydarzyć w tym momencie, powiedzieliśmy w naszym poprzednim filmie i dość, dość dobrze omówiliśmy sobie temat tej trudnej wiosny, z którą w tym roku borykali się nasi klienci, borykają się sadownicy, właściwie na terenie całej Polski. To na pewno trudna wiosna przyczyniła się w dużej mierze do tej sytuacji, którą mamy w tej chwili na drzewach. Warto zauważyć, że na tą sytuację złożyło się na pewno szereg czynników. To nie jest kwestia jednego czynnika, tylko niskich temperatur. To było, to był szereg czynników. Na pewno ograniczony transport składników pokarmowych w roślinie. Te soki komórkowe, one krążyły bardzo wolno, fizjologia rośliny bardzo mocno spowolniła, w związku z czym również były spowolnione podziały komórkowe w nowo tworzących się zawiązkach. Jedna z przyczyn możliwych. Kolejna przyczyna to na pewno to, że w tym roku dość późno zostały zastosowane nawozy w sadach i one dopiero w tej chwili, kolokwialnie mówiąc, wchodzą w te uprawy. Kolejną przyczyną może być na przykład też trudne, trudne warunki pogodowe w trakcie kwitnienia, gdzie na przykład mogło w części odmian, tym, tym bardziej triploidalnych, nastąpić takie zdarzenie, gdzie łagiewka pyłkowa miała ograniczone tempo przerastania do zalążni i być może nastąpiło takie zjawisko, gdzie łagiewka pyłkowa przerastała za późno i ta zalążnia nie była już na tyle żywotna, aby doszło do sukcesu zap-, zap-, zapłodnienia.
Nie było po prostu tak zwanego zawiązania, jak to mówią sadownicy.
Nie było dobrego zawiązania i wpłynęło na to szereg czynników, dlatego też mamy w tej chwili taką sytuację w sadzie, że mamy właściwie zapowiada się tu dobre owocowanie, natomiast bez przerzedzania.
Czyli cały czas nasze rośliny są zestresowane. Najpierw mieliśmy zimno, chłodno, deszczowo. Teraz jest, jest druga skrajność, czyli intensywne słońce, wysokie temperatury. Jak możemy to niwelować?
Możemy to niwelować. Ja też chciałabym się odnieść do tej kolejnej skrajnej sytuacji. Ja wiem, że na pewno klienci, nasi sadownicy chcieliby już trochę odpocząć, wypuścić trochę pary i złapać troszkę stabilizacji.
Te rośliny by chciały przede wszystkim odpocząć.
Natomiast no, jest takie powiedzenie, że rolnictwo się nie zatrzymuje i ten biznes, który prowadzimy pod chmurką, on jest zależny od konkretnych uwarunkowań. I rzeczywiście wchodzimy w taki moment, który jest trudny, ponieważ nadal jesteśmy w okresie, kiedy może dochodzić do opadu. Jesteśmy cały czas w opadzie czerwcowym Jest to czas, w którym potrzebujemy bardzo silnych, intensywnych podziałów komórkowych w roślinie, a są to procesy, które so-, mogą być cały czas zastopowane przez szereg czynników. Natomiast takie gła-, dwa główne, krytyczne czynniki to brak wody i bardzo wysokie temperatury. Spójrzmy sobie na początku na ten pierwszy czynnik, czyli brak wody. Z czym się to może wiązać? Na pewno ze spadkiem turgoru, ze spadkiem produktywności, ze spadkiem witalności roślin. Wiąże się to też z tym, że nasze uprawy, mimo że są często fertygowane czy nawadniane, cała bryła korzeniowa nie jest nawodniona, one są wtedy nawadniane punktowo. Prowadzi to do tego, że część korzeni włośnikowych może na przykład obumierać. Dlatego też takim idealnym rozwiązaniem, które zalecam producentom sadowniczym, nie tylko gatunku jabłoń, ale również innych gatunków sadowniczych, jest fertygacja. I produkt, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać, produkt Bombardier, jest idealnym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o stymulowanie fizjologii roślin, stymulowanie tej produktywności rośliny, nawet w bardzo trudnych warunkach stresowych, ponieważ posiada on bardzo bogaty skład. Jeżeli chodzi o zastosowanie poprzez fertygację, ten zabieg ma przede wszystkim na celu regenerację systemu korzeniowego. Te elementy produktu, które wpłyną na tą regenerację, to są zawartość kwasów fulwowych, zawartość aminokwasów, ale również organicznego azotu. Cały ten komponent połączony ze sobą stymuluje nie tylko rozwój korzenia, przyrost tego korzenia, ale również mikrobiotę glebową, co jest bardzo korzystne dla roślin na tym etapie produkcji.
A w jakich dawkach proponujesz to zastosować? Ile, ile, ile razy, co jaki czas?
Dawka, dawka fertygacyjna to dawka od pięciu do dziesięciu litrów na hektar. Przy tych temperaturach, które mają w tej chwili miejsce, zalecam dawkę pięć litrów na hektar. Jest to taka dawka standardowa, natomiast dawkę dziesięć litrów na hektar możemy zastosować w uprawach, które na przykład zostały potraktowane, na których mamy fitotoksyczności. Został zastosowany preparat chemiczny, który niestety wykazał fitotoksyczność na danej uprawie i to jest dawka, która w dużym stopniu pomoże zniwelować stres chemiczny w tym wypadku.
Mhm.
Natomiast dawka pięciu litrów na hektar to jest taka dawka standardowa, którą zalecamy do fertygacji na tym etapie produkcji i stosujemy tą dawkę raz w tygodniu.
Mhm. A co możemy zrobić teraz na listnie pozakorzeniowo?
Jeżeli chodzi o zastosowanie produktu Bombardier na listnie, będzie on wpływał na różne mechanizmy. Takie mechanizmy, które są na tym etapie produkcji niezmiernie ważne, wpływające chociażby na tempo krążenia soków komórkowych w roślinie, na przyswajanie składników pokarmowych przez roślinę i wpływające bardzo istotnie na, na taki bardzo ważny element, jakim jest fotosynteza. Ten stres termiczny, który w tej chwili występuje, czyli temperatury często dochodzące do wartości powyżej dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza, prowadzi do tego, że procesy fotosyntezy bardzo często wyhamowują bardzo mocno. I prowadzi to do dużego stresu energetycznego w roślinie. Związane jest to z tym, że spada, spada produkcja węglowodanów, wzrasta oddychanie, w związku z czym Ten stre-, ta energia, która jest nam w tej chwili bardzo potrzebna, bo musimy stymulować rośliny do podziałów komórkowych, ona zaczyna spadać. Dlatego też użycie produktu, który w swoim mechanizmie działania ma stymulowanie fotosyntezy, zarządzanie gospodarką wodną rośliny, zarządzanie działaniem aparatów szparkowych, które są odpowiedzialne za transpirację wody, jest bardzo istotne. Kolejnym takim elementem jest utrzymanie potencjału osmotycznego w komórkach rośliny. I tutaj ważny jest taki, taki moment w fizjologii rośliny, w którym odpowiada ona sama na stres, który się może pojawić, wytwarza między innymi osmolity. My w produkcie Bombardier dostarczamy roślinom takiego impulsu do zarządzania tym stresem. Natomiast warto zwrócić uwagę, że skład tego produktu jest bardzo bogaty i jak zaobserwujecie Państwo na zaprezentowanym przeźroczu, mechanizmy, które są zawarte w produkcie, mogące stymulować fizjologię rośliny w trudnym okresie wysokich temperatur, to są takie substancje bioaktywne jak osmolity, jak aminokwasy, jak węglowodany, jak kwasy organiczne.
Mówiłaś wcześniej o fertygacji, teraz o stosowaniu nalistnym. Jak możemy to połączyć? Stosujemy do fertygacji osobno i nalistnie też? Czy jak stosujemy do fertygacji, to już nie robimy tego nalistnie?
Musimy mieć świadomość, o co chcemy zadbać i jakie mamy możliwości, ponieważ nie wszystkie sady mają możliwość zastosowania produktu przez fertygację. Uważam, że na tym etapie, w którym w tej chwili się znajdujemy, najlepszym sposobem zastosowania produktu jest zastosowanie przez, poprzez fertygację i stymulowanie tej rośliny w całości, od samego korzenia aż po e, czubki drzew.
Mhm.
E, natomiast jeżeli na tym momencie dany sadownik nie może sobie pozwolić na ten typ zabiegu, należy wykonać zabieg dolistny.
Mhm.
Ten zabieg oczywiście należy wykonać w czasie bezpiecznym, najlepiej w porach wieczornych, kiedy te liście już, czy też owoce schłodzą się. Należy też pamiętać, że powierzchnia tego liścia na pewno i te tworzące się zawiązki, czy później jabłka, one będą dużo bardziej nagrzane niż pokazuje nam to termometr. Dlatego też zalecam tutaj zdroworozsądkowe podejście do zabiegów i rzeczywiście odczekanie, aż po tych wysokich temperaturach sad się lekko wychłodzi.
Łączymy go z jakimiś nawozami wieloskładnikowymi, fungicydami.
Jak najbardziej. Produkt jest kompatybilny z większością nawozów i środków ochrony roślin dostępnej na rynku. Zalecamy łączenie ze wszystkimi fungicydami. Oczywiście najbezpieczniej jest zrobić próbę mieszania przed zabiegiem, co zalecam za każdym razem. Natomiast jeżeli chodzi o stosowanie dolistne z nawozami dolistnymi, zalecam unikanie produktów wysokoalkalicznych. Nie mieszamy tego produktu z produktami wysokoalkalicznymi, czyli takimi, które mają na przykład P H powyżej dziesięciu, powyżej czternastu. Ola oraz nie mieszamy niestety z siarką. Także zabieg z siarczanem magnezu na tym etapie odpada.
Mhm. Łącząc go z nawozami wieloskładnikowymi, dzięki tym wolnym aminokwasom również po, do, ułatwiamy pobieranie innych składników, prawda?
Tak, to jest bardzo ważne, szczególnie w takim trudnym okresie, kiedy ten liść powiedzmy jest trochę zmęczony temperaturami, które panują w tej chwili na zewnątrz. Warto zrobić taki kompletny zabieg. Wiadomo, że w tym momencie stawiamy głównie na składniki pokarmowe, które budują plon, ale również i jakość. Więc jest to taki trudny moment, w którym musimy dostarczać wielu składników pokarmowych, święta trójca, azot, potas, fosfor, w celu budowy nie tylko ilości, ale i jakości tego plonu, bo fosfor chociażby będzie odpowiedzialny za energię w roślinie, za stymulowanie podziałów komórkowych, a te komórki, które namnożą się w zawiązkach na tym etapie produkcji, to one będą odpowiedziały za tą zwa-, tak zwaną jędrność końcową jabłka. Oczywiście nie można pominąć w całym procesie wapnia, który jest pierwiastkiem kluczowym, jeżeli chodzi o przechowalnictwo i jakość, także to są takie główne zalecenia na ten moment.
Coś jeszcze, Agnieszka, byś chciała dodać?
Oczywiście przede wszystkim chciałabym Państwa zachęcić do odwiedzenia firmy ACTIV, do zapoznania się z naszym nowym produktem Bombardier. Zapraszam Państwa również do zaglądnięcia na stronę Kimitec. Tutaj adres się za chwilkę pojawi, będą Państwo mogli z niego skorzystać. Znajdziecie Państwo na tej stronie dużo informacji na temat produktów organicznych przeznaczonych do uprawy ekologicznej, do uprawy konwencjonalnej. I są to nie tylko biostymulatory, są to również produkty mikrobiologiczne. Niedługo o tych produktach mikrobiologicznych powiemy trochę więcej. Także serdecznie zapraszam Państwa do odwiedzenia nas, naszych social mediów i do zobaczenia w kolejnym komunikacie.
Zapraszamy do sklepów ACTIV.